Cześć i cześć. Tutaj Robert Spolsky. Nadaję z Katalonii, jak prawie zawsze. Dzisiaj w podcaście chciałem opowiedzieć o mojej ostatniej podróży, takiej krótkiej wycieczce dwudniowej do miasta Saragossa. Saragossa, Zaragoza. Tutaj niedaleko ode mnie, od Costa Brava z wybrzeża nad Barceloną, tu gdzie mieszkam. To miasto ile? Jakieś 4-4,5 godzinki drogi samochodem. No i popowiadam wam, jak to wyglądało, różne takie perypetie z tego miejsca. No więc miasto, bo tak, no po polsku widzę tutaj, że jest nazwa Saragossa, z podwójną S-ką nawet, Saragossa. No, nawet nie wiedziałem o tym. No wiadomo, tak pewnie, no w Polsce nie jest takie popularne miasto i ogólnie na przykład w tych czasach nie ma jakiegoś tam połączenia wielkiego z Polską, a sobie pewnie gdzieś tam w czasach były jakieś większe komunikacje. Ogólnie miasto piąte pod względem wielkości w Hiszpanii, po Madrycie, Barcelonie, Sewilli i tak dalej. No piąte, także jedno z największych miast tutaj w Hiszpanii, położonym w Aragonii, w prowincji Aragon, tutaj się mówi, czy Arago po katalońsku, a po polsku Aragonia. Też tak, nawet nie kojarzyłem Aragonia, no ale w ogóle <laughs> mi to tak brzmi jak z jakiejś gry o tron albo tego typu filmów. Taka nazwa bardzo jakaś taka królewska, jakiegoś zamku i tak dalej, nie? No, nad rzeką Ebro. Nad rzeką Ebro. No i tutaj musiałem się trochę doedukować, no bo wiadomo, nasze długie rzeki w Polsce, tak jak Wisła, taka słynna Wisła, nie, że Polska położona nad Wisłą. Ja pochodzę z ujścia Warty i Odry, także u mnie w moim życiu, w moim dzieciństwie właśnie funkcjonowały te dwie nazwy. Bardzo, no były, wiecie, jak to jest rzeka, no jednak taka niby rzeka, tam się łowi ryby, ale jednak <laughs> jak są po wodzie, no i ogólnie, ja wiem, dostawa wody. <laughs> No, tak sobie człowiek pomyśli, jak ważna jest rzeka, jak ważne są rzeki <clears throat> w naszym życiu. Zresztą dlaczego miasto Saragossa położone jest nad rzeką, nie? Zresztą jak wiele ogromnych miast nad rzeką, nie? Szlaki turystyczne, transportowe, no.
Najszybszy transport był, nie? A wzdłuż rzeki spłynąć to w ogóle moment. Szybciutko i bez dużej ilości paliwa, nie? Można powiedzieć, albo nawet wcale. Także no, mega ważne są rzeki i one właśnie dyktują czasem, nie? Bardziej może teraz dzisiaj może nie tak bardzo, aczkolwiek no, woda jest potrzebna, nie? Czy jakieś tam ujścia od dostawy wody. Ale no już są inne systemy dzisiaj, nie? Także to nie jest takie najważniejsze, tak? Już nie muszą być te duże miasta nad rzeką, chociaż to pomaga na pewno. Drapie mnie gardełko. Ciągle to przeziębienie. Nie wiem już, co mam zrobić. No. I także rzeka, nie? I tak sprawdzałem sobie właśnie tak, bo czy jest jakaś polska odmiana tej nazwy, jakaś polska nazwa bardziej Ebro, ale nie. Jest tak samo rzeka Ebro, czyli druga najdłuższa rzeka w Hiszpanii. Także tutaj mamy takie topowe miasto. Ale mi się trzęsie ten mikrofon śmiesznie. <laughs> Jakby było mu zimno. Dobra. Myślę, że nie przeszkadza w nagraniu. Okej, więc to tak. Tu jeszcze dodam tylko, że pierwsza rzeka, najdłuższa rzeka w Hiszpanii to rzeka Tag. Czyli takie polskie tag, gdzieś tam w jakimś kaszubskim akcencie tag. Nie, tag. Rzeka Tag przez G. Albo po hiszpańsku El Tajo. El Tajo się nazywa. Nawet tak może kojarzę, gdzieś tam pewnie, gdzieś tam się kiedyś uczyło na geografii, chociaż czy ja wiem, bardziej były rzeki w Polsce i rzeki gdzieś tam na świecie, nie, że ta najdłuższa Nil, czy ten Amazonia, Amazonka, czy Amazonia, nie wiem, no i w Europie i na świecie ogólnie, nie, także a tak w Hiszpanii może gdzieś tam przeleciało, no wiadomo, tak znać każde rzeki w każdym kraju, no ale jak tu mieszkam, to warto by to wiedzieć, nie? Tylko chciałem sprawdzić, czy tak, czy ta rzeka, jak się nazywa po katalońsku, jakby to było. Tacho po aragońsku, Tacho, Tajo po hiszpańsku, Tejo, Teju. Teju to byłoby po portugalsku. Teju. El Tajo. <coughs> Oj, oj, oj. Ciężko się nagrywa, bo mam kaszelek i takie <clears throat> wkujące gardło. No i teraz teś, teś, taś, taś. O, tu mamy ter, ale to nie ma nic wspólnego. El Rio más larg de la Península Ibérica. El Tajo. To ciekawe. Tak sobie sprawdzam z ciekawości, bo no widzisz, jakby O chyba, że Katalończycy by to nazywali Altaziu. Altaziu, El Tajo. W ich wymowie byłoby, tak jak jest napisane, to po katalońsku byłoby przeczytane Altaziu. I tu portugalskie było Teziu. Teziu. Aha. El Tajo. Tacho po aragońsku. No dobra. No to nie wiem, jak czy w Katalonii to mówią jakoś inaczej. To się dowiem, spytam. Pewnie, a przy tak, jak to powiedzieć, Altaziu. Altaziu. No, sprawdzę to, ale no chyba, że wiecie, nazwa tak popularna w całej Hiszpanii, więc po prostu być może nazywają ją po prostu po kastylijsku, po prostu po hiszpańsku. Normalnie jak wszyscy w całym kraju. No, jest tutaj dużo krajów, no. W tej Hiszpanii właśnie jest ta Katalonia, jest Walencja, nie? To jest, wiecie, taki język jaki? Nie wiem. Walencyjski, czy jak to się nazywa? Walencja, no, w Katalonii kataloński. Później też mamy Basków, galicyjski. No i nie mogę z tego mikrofonu. Tak drży, śmiesznie jak naprawdę. Jakbyś było mu zimno. Trzeba się przyzwyczaić. No i jest bardzo dużo języków i dialektów. Dużo więcej nawet niż w Polsce pewnie. Aczkolwiek to w Polsce jest też sporo. I też nienazwanych, bo to wszystko jest wymieszane po tych wojnach, nie? Te przesiedlenie i tak dalej. Także na przykład u mnie na zachodzie, zachodniopomorskim, często jest tak, że z jednej wioski do drugiej albo gdzieś tam z gminy do gminy ludzie inaczej mówią, dlatego że no to ogólnie jest nazwane Nowomowa Polska. Tutaj w tych rejonach, tam gdzie właśnie są takie mieszanki, są ludzie właśnie z dzisiejszej Ukrainy, tam gdzie na przykład Lwów, te okolice, no to dużo tam właśnie było przesiedlonych tam właśnie od Wrocławia, Poznań i cały ten zachód na ziemi odzyskany. I na przykład <coughs> no fatalnie, ale nagrywam, czyli fajnie, czyli mam moc, mam tę moc. Szczęście, że mam ten temat Saragossa. To wrócę do tematu, a teraz to tak zawsze, no odbijam szybciutko moment, pim pam.
Na Polskę. No to takie porównania, bo to jest też takie właśnie, żeby to tak zrozumieć, jak to jest i porównując właśnie, nie? Tak z automatu, żeby to się wtedy człowiek lepiej zrozumie troszeczkę, jak ta sytuacja wygląda, nie? W Hiszpanii. No i co mówiłem, że nawet no właśnie u mnie w okolicach, że gdzieś tam są jakieś inne słowa, inne akcenty. Wioska obok na przykład tak prześmiewczo nazywaną Ukraina. Dzisiaj zresztą nie, mamy Ukrainę w całej Polsce, także to już temat nieaktualny. Dlatego, że wiadomo, że dużo ludzi właśnie, dużo osób przyjechało z Ukrainy. <clears throat> Tylko że to tak naprawdę z dzisiejszej Ukrainy, bo wtedy to była Polska. Podejrzewam, zresztą połowa mojej rodziny też pochodzi tam spod Lwowa i kiedyś po wojnie na pewno tam pojadę, odwiedzę i poszukam nawet tą jedną czy dwie wioski. Może coś odnajdę, coś się dowiem, no i tyle. Dobra, to tutaj wracamy do Hiszpanii. Także no sporo, w sumie jest sporo do opowiadania. Więc tak, jeżeli chodzi o Saragosę, kiedyś jak jechałem do Valladolid, do Madrytu pociągiem, to tylko jedyne co widziałem, że znaczy przyjeżdżałem przez to miasto i miałem miasto jako takie, nie pamiętam, no wiem, że spore i jedyne co mi utkwiło to właśnie taki byk na górze, na wzniesieniu takim. Taki metalowy byk, wiecie jak Hollywood jest tam. W Hollywood ten znak, tak sobie, no, tak jest tam, tam jest byk, nie? Symbol Hiszpanii. I widziałem, że jeszcze był jeszcze jeden tam gdzieś przy torach, czy gdzieś przy jakiejś innej drodze, nie wiem ile ich tam jest. No ale jak wyjeżdżaliśmy, to widziałem dwa, bo jak wjeżdżaliśmy, to było ciemno. Już była ta szósta, siódma, także już była noc i tak, no już tak nie było widać. Chociaż być może on był oświetlony, ale no nie wiem. Nie widzieliśmy tego. No i sobie tam wjeżdżamy do tego miasta. Widzimy jakieś takie dziwne góry. Jakby to na początku to wyglądało jak takie jak góra piasku, jakiegoś piachu czy kamieni, a tu normalnie były takie góry ścięte i tam jakaś taka fabryka była, teraz nie pamiętam co to było. Tam teraz jest chyba taka strefa fabryk różnych, a wcześniej pewnie coś tam jeszcze coś tam było, jakieś czy wydobywali te pewnie te kamienie, tam je tam łamali, te góry i mieli skały, mieli kamienie.
<coughs> Piasek i tak dalej, to wszystko do budowy pewnie tam miasta, nie? <coughs> Masakra. No także jestem z siebie dumny, że to jednak nagrywam pomimo takich trudności z głosem. Zrobiłem sobie ciepłą wodę z cytryną, no i myślę, znaczy to od razu czuć, że pomaga. Będę miał tutaj dużo do wycinania. Czasem pauzuję jak kaszlę i tak czuję się całkiem nieźle w porównaniu do, nie wiem, tygodnia sprzed czy dwóch. No chociaż nie byłem przez ten czas w ogóle taki, wiecie, jak to wyłożony na grypę, tylko ciągle takie właśnie dzisiaj męczy to, dzisiaj, jutro męczy tamto. To jakieś gardło coś. Nie wiem, czy to wytnę, ale z tym. Dobra, no to lecimy do Saragossy, więc miałem tylko to ten byk. No i jest tam ten byk, faktycznie jest taki fajnym miejscem, tak jak się wjeżdża właśnie pewnie z różnych stron. Ja natomiast wjechałem od strony Girony, czy od wybrzeża Costa Brava, co jest na wschód, na północnym wschodzie Hiszpanii. No i wjeżdżamy do miasta, no i na wjeździe no, kupa fabryk. W ogóle z daleka było widać dużo światła. Mówię, co tam się dzieje? Tam na pewno musi być to miasto, bo już dojeżdżaliśmy tam z pół godziny. Nam zostało do hotelu, <laughs> do miasta. A już widać kupę świateł i tak dalej. Co tam się dzieje? No a to po prostu kupa, kupa fabryk. Ogromnych, przeogromnych, przeogromnych, przeogromnych hal. Nie wiem w sumie, co konkretnie tam tak nie za bardzo było widać. Może coś ze żwirami i tak dalej, jakimiś piaskami. Ale ogromne, naprawdę robiło to wrażenie, bo się jechało i jechało i jechało i kupa takich różnych fabryk, przedsiębiorstw, firm i tak dalej. No i dojeżdżamy, no i oczywiście widać co bazylikę, tą <laughs> ten największy pewnie budynek w Saragossie, bazylikę, która się nazywa Nuestra Señora del Pilar, czyli Matka Najświętsza z Pilar, czy Matka Boska z Pilar. Tak jak u nas Matka Boska Częstochowska, tak tutaj z Pilar. Tu opowiem oczywiście, czuję się zmęczony, jakbym biegł, może trochę wolniej będę mówił, spokojniej.
Bo tutaj chodzi o relaks, żeby człowiek się czuł zrelaksowany, trochę się coś tam dowiedział, ale najważniejsze, żeby pochillować, odpocząć, może zasnąć. <laughs> Jak ja to często robię, zasypiam słuchając podcasty. No, także no, miasto duże, robi wrażenie, wjeżdżając tam właśnie widać tą bazylikę i oczywiście przejeżdża się przez mosty różne. Przejechaliśmy przez most i tam z lewej strony była widać tą bazylikę ogromna, ogromna, oświetlona i to z daleka tak było, kurde, musi być duża, bo jak ją z daleka tak widać i jest poświetlona. No i tam chwilę przyjechaliśmy przez miasto i zaparkowaliśmy. Tam oczywiście były perypetie, <laughs> jak otworzyć drzwi, parking i tak dalej, bo nie sprawdziliśmy dokładnie. To było tak dość skomplikowane, że najpierw musieliśmy iść bo to w sumie był apartament. No i tutaj będzie historia, że szok. No ale okej. Jeżeli chodzi o mieszkanie. No i mieliśmy najpierw mieliśmy tam wziąć ten klucz. Mieliśmy klucz taki elektroniczny, żeby otworzyć drzwi do klatki i potem do mieszkania. I stamtąd mieliśmy wziąć klucz i wjechać do garażu. A my wjechaliśmy najpierw do garażu. No i nie mieliśmy klucza, znaczy no, ktoś po prostu, jakiś tam sąsiad wjechał, otworzył, podjechał, otworzył nam garaż, więc wjechaliśmy w ten sposób. No tak było w sumie łatwiej, nie? Zaparkować, dlatego że to było w innym budynku, troszeczkę obok. Tam z 200 metrów, no wiecie, o co chodzi, po prostu inny blok. Także no bardziej skomplikowane, a tak wjechaliśmy po prostu tam i poszliśmy do mieszkania. No w końcu udało się nam jakoś otworzyć, bo się okazało, że mieliśmy tylko właśnie dwa klucze elektroniczne do klatki i do mieszkania, a nie do garażu. Do garażu nic nie mieliśmy, żadnego klucza elektronicznego, ani prawdziwego, ani nic. No i potem też wyjazd. <laughs> Też trzeba było stanąć na samym dole przy takim czujniku, którego w ogóle nie widać ani nie ma znaków, żeby te drzwi się otworzyły. No a my staliśmy przed drzwiami i klikamy, klikamy, nic się nie otwiera. No to wiadomo, takie perypetie, jak to pierwszy raz człowiek gdzieś jedzie, coś robi, no to właśnie <laughs> wszystkiego musi się nauczyć. Także no to jest takie śmieszne i stresujące, zależy też, nie? Jak ktoś ma dobry dzień i się fajnie czuje, to spoko. I się nie śpieszy, ale jak się śpieszy albo się źle czuje, no to tragedia, to szlag człowieka trafia, nie? No ale dotarliśmy. No i nic, to było, no, był wieczór, ciemno. Centrum miasta, nie? Tak zwane stare miasto. Casco antiguo. No, takie wiecie, jak to u nas. Stare miasta. Chociaż no tutaj są, jakby mają takie wrażenie starsze, że one są starsze, te miasta.
No, także sobie idziemy do mieszkanka. No, udało nam się otworzyć te drzwi. Tam w sumie tak, wszystko pozamykane, takie jakby nikogo nie ma. No okej, tam nie wiem, która tam była, czy 8, czy 9. No tak, późny wieczór, albo wczesny, no taki średni wieczór po prostu. No i okej, no tak, pewnie otworzą rano tą piekarnię tu obok czy coś, nie? No ale wchodzimy na klatkę. Wow. No, a tam zawiało po prostu patologią. W sensie biedą. W sensie nawet nie wiem, jak to nazwać. No ale wiadomo, stara, brzydka, obskurna klatka schodowa. I my, o, ła, co to jest? Wiecie, zdjęcia w apartamentu przepiękny, nowoczesny, dwa pokoje, salon, kuchnia, łazienka, cieplutko, wszystko fajnie jest. Co nie? A tu co to się dzieje? W ogóle byliśmy w szoku, bo wiadomo, no, patrzysz na zdjęcia, jak zobaczysz, no, ale to, dobra, to zrobię osobny podcast chyba o tym mieszkaniu. A teraz trochę pogadam jeszcze o Saragossie. Saragossie. Więc tak, Saragossa ma jakieś 750 tysięcy mieszkańców. No tak, no, tak dochodzi do blisko miliona, bo w tym przypadku takie miasto duże, piąte największe w Hiszpanii. Także no pewnie za jakieś kilka lat, 10-20 pewnie dojdzie do miliona. No bo ogólnie miasto takie no ładne, imponujące, zadbane. Co tam mi się... A, to wiaterek chyba czymś odbija. To jakby ktoś, jak to się nazywa, lusterkiem machał. <laughs> Dobra, a <coughs> to włosy anielskie na wietrze. I takie robią odbicie od światła, od słońca, że normalnie jakby ktoś machał śmiesznie. Tylko tak się zdziwiłem. No i miasto piękne. To właśnie w sumie no takim to centrum, w którym byliśmy, to stare miasto jest zaraz obok takiego nowoczesnego miasta, gdzie ma, no widać, że ma i są tam pieniądze, że są tam mieszkania takie eleganckie, ogromne okna. I ogólnie pierwsze wrażenie takie wysokie budynki, wyższe niż w Gironie czy w Barcelonie, jakieś takie, coś bardziej jak, znaczy bardziej przypominało Madryt, to miasto. Czy jakieś tam 5-6 pięter, czy 8, no takie wyższe. No, tak sporo, albo nawet więcej, albo nawet 10, zależy. No, także Dużo fajnych miejsc. No i tak w tym właśnie, w okolicy Bazyliki nad rzeką, nie? Bardziej tak, z tej strony, z jednej strony rzeki. Z drugiej strony rzeki tam był park i jakieś domy. Także widzę, że no tak naturalnie, że właśnie miasto działo się z tej jednej strony rzeki, czyli miasto miało po prostu taką naturalną barierę, taką granicę, nie? I pewnie jakiś jeden most i tyle. Także z jednej strony było tak zabezpieczone. Od tej strony, teraz jak tak sobie myślę geograficznie, z której strony to mogło być, to nie jestem w stanie powiedzieć. Zachód słońca był tam. Musiałbym spojrzeć na mapę. Nie jestem w stanie powiedzieć, z której strony. Dobra, już się dowiedziałem. W sumie myślałem, że było na bardziej z południowej strony ta rzeka, ale jeżeli my jesteśmy jakby z tej strony, no z tej strony rzeki, czy z północnej, ona jest bardziej na południu od nas, więc no to właśnie z północnej części. I tutaj widzę, że jest też sporo, sporo miasta na tej północnej części. Chociaż jak tam byliśmy, to tak nie wyglądało, ale po prostu są pewnie są osiedla i tak dalej. Normalnie miasto z tej północnej strony części, a na południowej właśnie jest to całe miasto jak właśnie to centrum, no centrum ogólnie, centrum miasta, sklepy i to wszystko, nie? A tam właśnie bardziej to całe życie, nie? A z drugiej strony właśnie bardziej mieszkania, osiedla takie mieszkalne. I tyle. No, a teraz się zastanawiam, gdzie ta rzeka ma ujście. Sprawdzę to. No okej, nie kojarzyłem, no bo daleko stąd, w sensie za Barceloną, za Walencją, przepraszam, nie, przed Walencją właśnie. Między Barceloną a Walencją i jeszcze tam za Barceloną, Tarragoną i właśnie tam kawałek w jakimś mieście, miasteczku. Także tam sobie upływa. No i tutaj jeszcze taka ciekawostka odnośnie Ebro, <laughs> że właśnie teraz są auta elektroniczne, albo chyba bardziej są tylko elektroniczne Ebro, taka marka samochodów. Także gdzieś sprawdzałem, że gdzieś tam jest jakaś sieć w Barcelonie i tak dalej. A także związano, wzięli sobie nazwę rzeki, tak zresztą jak Seat, nie? Seat Ibiza, Cordoba, Toledo. To wszystkie miejsca tutaj w Hiszpanii. Ibiza, wyspa tutaj niedaleko Barcelony.
Toledo. Miasto pod samym Madrytem. Takie jakieś nie za duże. Nie byłem. A co tam jeszcze? Cordoba, no to w Andaluzji. Cordoba, się nie mylę. Tam na południu Hiszpanii. No, także tutaj właśnie Ebro, to teraz ta nazwa będzie taka bardziej znana właśnie przez tą firmę samochodów. No jeżeli, no bo, znaczy no w sumie już jest sporo też tych nowych nazw, jeżeli chodzi o samochody, także pewnie niektóre będą bardziej popularne, inne mniej. No, ale bardzo dużo jest tych nowych aut elektronicznych i hybrydowych. Także tego. Także to. No i odnośnie tutaj tej bazyliki, to właśnie Nuestra Señora del Pilar, czyli Najświętsza Panienka z Pilar, czy Matka Święta z Pilar. No to Pilar, no to jest właśnie taki pilar. Po polsku to się mówi pilar? No jakaś kolumna, jakiś kawałek taki, nie? Kamienia, taki jakby do fundamentu na przykład, nie? No i tam właśnie w tej bazylice w środku, wejście za darmo, także weszliśmy, piękne, piękne, przepiękne. I właśnie był ten kamień, dotknąłem go. No nie spodziewałem się, dzisiaj będę miał taki kaszel drapiący, kujący. Także zrobię sobie herbatkę, no ale chcę to dokończyć, może jakoś to nie wyjdzie tak źle. To nagranie. <laughs> Sorki. No i ten pilar, tam w sumie w środku jest taka, no wiecie, w takiej bazylice jest kilka takich jakby kościołów, a tam, gdzie jest ten pilar, jest taki mały kościółek dosłownie w środku kościoła zbudowany i tam jest właśnie takie miejsce do klęczenia i można pocałować ten kamień, ten pilar. Jest taki kawałek wystawiony. No i dookoła tego pilaru, czy pilara jest właśnie zbudowany ten kościółek w środku tej bazyliki. Także ten pilar można dotknąć, pocałować i no, taki pilar wiary, nie? Taki kamień, który jednoczy ludzi. Też fajne takie, fascynujące dosyć dla ludzi wiary, nie? Dla katolików jechać w takie miejsca. Moi rodzice na przykład w przyszłym roku jadą do Fatimy chyba, czy gdzieś tam. W sumie no, Portugalia i Hiszpania. Także sobie ludzie jeżdżą tak. Jak ja byłem w Częstochowie, w Licheniu. Piękna, piękna bazylika. Kurczę.
No, także jest i tak pół godziny tego nagrania, więc sporo. Więc ja to dokończę i poopowiadam jeszcze o tej Saragossie i o tym osiedlu, o tym centrum miasta w następnym odcinku. Mówił do Was Robert Spolsky, Hiszpania, Katalonia. Ciao.